Dzień dobry, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w poprawionym odcinku z lądowania I L S. Rzeczywiście poddałem się, nie że presji, ale, ale nie chcę was wprowadzać w błąd. Było kilka błędów w poprzednim filmie, to teraz postaram się zrobić to dobrze. Bardzo dziękuję niektórym, którzy komentowali, cenię waszą opinię, tylko następnym razem używajcie mniej ofensywnego języka. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Pamiętajcie o tym, żeby też w tym filmie nie pomijać reklam, pomożecie youtuberzowi biednemu coś tam zarobić. Będę bardzo, bardzo zobowiązany w związku z tym. Lądowanie I L S. W prostych słowach lądowanie I L S jest to, e, system, e, radiowy system nawigacyjny wspomagający lądowanie samolotu w warunkach ograniczonej widzialności, moi drodzy. E, czyli na lotnisku, na którym będziemy lądować, czyli gdzieś tutaj, mm, jest taki specjalny nadajnik, który, e, wysyła taką ścieżkę bezpośrednio do waszego samolotu i dzięki temu wasz samolot może po pierwsze ustabilizować do pasa, po drugie zniżyć po odpowiednim kącie właśnie do pasa, który wybraliście. My będziemy podchodzić do pasa numer dwadzieścia dziewięć w Gdańsku. W Airbusie A trzysta dwadzieścia, aby to zrobić, należy sobie wybrać podejście właśnie z flight planu. Przechodzicie do Destination, tutaj jest E P G D dwadzieścia dziewięć, Arrival i wybieracie I L S dwadzieścia dziewięć, następnie potwierdzacie i samolot wyrysuje Wam taką ścieżkę. Mm, oczywiście robicie to po procedurze STAR, którą również macie tutaj do wyboru E P G D, Arrival, I L S według jakiegoś, jakiejś tam procedury. Ja już tą procedurę zrobiłem, a więc pozostaje mi tylko, mm, podejście do pasa. Dobrze, moi drodzy, my zaczynamy, możemy zacząć już zniżać do pięciu tysięcy stóp. Dlaczego do pięciu tysięcy stóp? No tego dowiecie się bezpośrednio z map. Już Wam pokazuję mapę. To jest mapa podejścia właśnie I L S do pasa numer dwadzieścia dziewięć i z niej dowiecie się, mm, kilku ciekawych rzeczy. E, przede wszystkim, że nad punktem G D dziewięćset trzy powinniście mieć pięć tysięcy stóp. My do punktu G D dziewięćset trzy dopiero się zbliżamy, ale nasz samolot już sobie do tego punktu, e, zniża. Niech sobie zniża. Za chwileczkę będziemy rozkładać, e, klapy, moi drodzy. Za chwileczkę będziemy również porządnie zwalniać do, e, do tego podejścia. E, możemy sobie włączyć również informacje o naszym podejściu I L S. Dowiemy się, e, z, po kliknięciu tego przycisku, e, że będziemy lądować, e, I L S na pasie numer dwadzieścia dziewięć i że do, e, pasa albo do tego nadajnika zostanie, no ale to jest równoznaczne, tak, że nadajnik znajduje się przy pasie, e, albo gdzieś w okolicach pasa, e, że do tego pasa czy do tego nadajnika mamy dwadzieścia dwie i pół mili. Na razie ta długość trasy do lotniska rośnie, no bo oddalamy się tak naprawdę, za chwileczkę zaczniemy się do niego zbliżać. Dobra, bardzo podstawowa rzecz jest również w F M C.
Musicie sobie ustawić tutaj e, zakładkę Approach. Przede wszystkim ciśnienie, temperaturę na lotnisku, e, kierunek i siłę wiatru, ale także transition altitude, czyli e, wysokość, na której zmieniacie ciśnienie standardowe na mm, lokalne. Transition altitude w Polsce to jest sześć i pół tysiąca stóp. Wiaterek w Gdańsku to będzie dwieście dwadzieścia pięć zero trzy. Tego możecie dowiedzieć się z prostej strony, na przykład wpisać Google, w Google Metar E P G D w przypadku lotniska w Gdańsku albo jakieś inne I K O. I na lotnisku w Gdańsku ciśnienie jest dziesięć szesnaście, temperatura około dziewiętnastu stopni. Dobrze, moi drodzy, kolejna ważna rzecz to jest M D A i D H, to jest oczywiście wasza wysokość decyzyjna, na której podejmujecie próbę lądowania albo odchodzicie na drugi krąg. To jest potrzebne oczywiście przy ograniczonej wysokości, ale za każdym razem trzeba to wpisywać. My dla kategorii pierwszej mamy dwieście dwadzieścia jeden z tego co widzę. Tak, dwieście dwadzieścia jeden, wpiszmy sobie to do D H i ok. Tutaj mamy prędkość podejścia V-Approach i e, V L S sto czterdzieści pięć to jest landing speed, z tego co dobrze pamiętam, a może dobrze nie pamiętam. Dobrze, skoro jesteśmy już blisko punktu G D dziewięćset trzy, najpierw nie wciskacie approacha, nie, nie, nie. Tutaj też był mój błąd, skonsultowałem to z kimś, kto się na tym lepiej zna ode mnie, ale nie chcę nagrywać niestety poradników, więc to brzmie, brzemię ciąży na mnie. Najpierw wciskacie localizer. Localizer pomoże Wam ustabilizować się do pasa numer dwadzieścia dziewięć. Będziecie mieli wtedy pewność, jeżeli ta figura geometryczna dojdzie tutaj na środek, będziecie mieli pewność, że już jesteście na wprost pasa numer dwadzieścia dziewięć. Widzę, że samolot wyrównał prędkość, więc możemy zwolnić nieco. Zwolnijmy sobie do dwustu węzłów. Jak widzicie, kolejna figura geometryczna dochodzi nam do żółtej linii, moi drodzy. To oznacza, że za chwileczkę nad punktem I P L A M powinniśmy mieć cztery tysiące stóp, ale to nic nie szkodzi. Ok. W tym momencie możemy włączyć przycisk Approach i samolot przełączy nam się na glide slope, czyli zacznie zniżać według mm, tej krzywej, o tej krzywej bezpośrednio do pasa numer dwadzieścia dziewięć. Ok, moi drodzy, zmniejszmy jeszcze raz prędkość i już możemy rozłożyć pierwsze klapy.
A więc tak, idziemy zgodnie z wysokością, jesteśmy ustabilizowani do pasa numer dwadzieścia dziewięć. Mamy, o widzicie, teraz mam nieuzbrojone ground spoilery, czyli mm, speed brake'i tak zwane, czyli hamulce aerodynamiczne. Teraz mamy je uzbrojone. Teraz możemy już rozłożyć klapy na dwójki. Gdy jesteśmy ustabilizowani, również podwozie idzie w dół. I teraz tak, bardzo ważna kwestia jest a propos autobrake'ów. Ktoś mi zarzucił, że nie ogarnąłem, czy nie opowiedziałem, dlaczego użyłem z autobrake'i medium. Ponieważ pas w Gdańsku ani długi, ani krótki. Przy pasach bardzo długich używam low, przy pasach bardzo krótkich używam max, przy pasach średnich używam medium. Po prostu cała filozofia i mam nadzieję, że jest to dla Was jasne. Dobrze, włączmy sobie tryb prędkości zarządzanej. Teraz samolot odpowiednio mm, zwolni, mm, dostosowując prędkość do aktualnych klap. My już możemy klapy dać na trójeczki. Samolot zwolni do około stu pięćdziesięciu węzłów. Ok, mamy zakładkę Approach, mamy włączoną naszą automatyczną przepustnicę. Ja nie będę lądował automatycznie, będę lądował ręcznie. Mniej więcej przed pasem naszego autopilota rozłączymy, również rozłączymy naszą automatyczną przepustnicę. W związku z tym będziemy lądować z rączki. Tak naprawdę I L S pomaga nam dotrzeć do pasa, a sam, sama procedura lądowania już bezpośrednio na pasie zależy za, najczęściej od pilota. Autolanda używa się tak naprawdę wtedy, kiedy jest bardzo, bardzo ograniczona mm, widoczność na lotnisku. I tutaj piloci muszą sobie pomagać właśnie już komputerem pokładowym, który sam samolot sprowadza na lotnisko. Tak sobie patrzę i widzę, że my tutaj mamy wszystko skonfigurowane. Zapomnieliśmy seatbeltsów włączyć dla pasażerów. No dobra, trudno, co zrobić? Teraz dopiero pasy będą zapinać. <laughs> e, Okej, zbliżamy się coraz szybciej do pasa. Pełna konfiguracja, klapy na full. Ok, tutaj troszeczkę samolotem zaczyna miotać na tym podejściu. Zaczyna skręcać i w lewo, i w prawo. Ech, trudno. No Airbus, Airbus od Asobo tak sobie radzi, jak sobie radzi, radzi więc musimy mu pomóc albo zaszkodzić. <laughs> Tutaj różnie, różnie z tym jest. Dobrze, my jesteśmy blisko pasa. Mm, możemy odłączyć autopilota i autothrusta. I teraz już jesteśmy na sterowaniu ręcznym.
I podejść elegancko do pasa. Kontrolujcie te wskaźniki, które macie tutaj, po prawej i, na, i po środku, abyście nie przesadzali, nie byli zbyt wysoko czy zbyt nisko, czy odchodzili ze ścieżki podejścia do pasa.
One hundred, sixty, fifty, forty, thirty, twenty, retard, five.
Niestety. Samolot zaczął nam spadać przez mój błąd, bo zadałem, dałem mu za mało prędkości. Teraz klikam sobie F dwa, używam e, ciągu wstecznego, jak widzicie. Speed brake'i się robią automatycznie w przypadku autothrusta, więc e, otwierają nam się silniki, e, zaczynają <laughs> działać w drugim kierunku tak naprawdę, powodując zatrzymanie samolotu. Ok, teraz musimy zjechać z pasa. Gdy już opuściliśmy pas, składamy sobie klapy. Będąc poza pasem, wyłączamy światła lądowania, włączamy taksi i możemy od razu zacząć uruchamiać A P U. Tak, uruchamia się A P U zaraz po lądowaniu, aby energia była zapewniona po dokołowaniu do mm, stanowiska. I to by było na tyle, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, no oby, obyło się bez większych pomyłek, mam nadzieję. Przepraszam tych, których zawiodłem poprzednim poradnikiem. Ten jest bardziej rzetelny, więc nim się kierujcie. Jeżeli jeszcze jakieś błędy zauważycie, pozwólcie, że już nie będę nagrywał jeszcze raz, a najwyżej porobię jakieś pineski, które spowodują, że będziecie mogli sobie poczytać, jakie błędy Kroksiu porobił. <laughs> Bardzo Wam dziękuję, że byliście. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia. Cześć.